No proszę. E, to był dobry pomysł, żeby komentować Screenfeeda, wam powiem. Ja już, słuchajcie, zawsze będę komentował Screenfeeda, ja już nie chcę GoTV. Screenfeed jest dużo fajniejszy. Dużo więcej można zobaczyć.
Zbejtuj go, nie odbijamy, ja Zeusa wsadzę.
To co za kurwa mnie tym granatem rozbał.
A Paweł?
No.
Chodźcie do nas do sesji.
Paweł?
No.
Paweł, jak ona mu mówi normalnie po imieniu.
O, co tam jest?
Aha.
Mm.
O, o Bzylo, to jeszcze lepiej to robisz.
Dobra, a na poważnie to ile
No mówcie, no.
Wynik ciekawy.
No, bo, bo Next Stomp przecież to są snajperzy, nie?
Z kim wolałbyś zagrać w finale?
No właśnie, a powiem
I tak, i tak powiem szczerze, że no, o, Snatchy widzę, robotę swoją wypełnia.
Tak jest, Markuś też.
No i gitarka, gitarka. Nie no, fajny wynik.
Dobra, to-
Ale Flamey troszeczkę spóźniony, próbuje zajść na plecy, ależ teraz pestka Flamey'ego, o, teraz dał sobie znać.
Co tu się wyprawia? Boże. Ty, mówcie mi.
Paweł.
Mówcie mi. Ładnie się bawicie, kurde. No mówcie.
No i... Ile czasu?
Ile?
Nie wiem ile czasu.
Długo jeszcze?
W stylu, kurde. W stylu najlepiej, nie?
Tu jest dziura, tu jest dziura, tu jest dziura, tu jest dziura i po prostu no nie da się, muszę kupić jakiś kij i w głowę im napieprzać, albo Izak musi tak chodzić, nie wiem jak, w dzik- nie wiem jak się dziki tresuje, może też jakimś kijem.
A się tresuje w ogóle?
Nie wiem.
Nie wiem, ja też nigdy nie tresowałem, tak, że tutaj może ktoś nam y, pomoże.
Klawiatura jakaś lipna. Izak dałem. To pornola, no oszalałeś. Dobra, idę na przerwę. Elo.
trzy i pół, cztery tysięcy. Counter Strike. Coraz piękniejszy jest Counter Strike. Niby, niby update'ów nie ma, a jest coraz piękniejszy.
No i czyżby tak dość czysto chcieli wyjść zawodnicy, tymczasem Sydney zabija Kamila.
Możliwe, że to jest właśnie taktyka na finał, a nawet nie taktyka, tylko komplet taktyk. W międzyczasie widzimy sprawne wyjście na Mida. Wow! Ależ piękny w wykonaniu Repo! Repo po raz kolejny, no! Wykorzystał idealnie to, że Soren będzie celowany w oknie.
Młody. Nerwin, Nerwin. Młody pójdzie. Tak, tak, młody idzie.
Gdzie? Tutaj go wrzucę.
Co?
Aha, ty też go bierzesz na razie?
Co?
Ja poczekam. Bierzesz.
Blokuję, blokuję! O, o kurwa. O ja pie... <laughs> Co się odjebało?
O kurwa! Really?
No tak, to on miał pięć H P, wystarczyło strzelić tak naprawdę, nie wiem. W mały palec u lewej stopy już to oby nie było. Niestety Luli Guzmanowi troszkę zabrakło, zmuszeni zawodnicy grać forsa.
Wiecie, no półfinał to jest tak naprawdę uważam bardzo fajny wynik jak na taki pierwszy LAN. <laughs> Uuu. <clears throat> E, no.
Słuchaj, Ewka krwawi pod kiestą. Wyjebało ją. Ta.
Nie wyjebało, żyje. O kurwa.
Chciała prowadzić, no i się zesrała. Żyje.
Mówiłam, żyje mnie.
Nie. <laughs> O Jezu, jaka tragedia. Co ja się śmieję.
Ale jesteśmy rozbiegnięci teraz.
Granat odłamkowy.
O kurw! O fuck!
Zrobił?
Jak mnie przestraszył! No był na górze gnój z shotgunem, no co on tu robił?
Spora przewaga po stronie Solaris. Pamiętajmy, że to jest runda z pistoletami, a mimo to terroryści mają ogromne szanse na to, żeby ją wygrać. Sytuacja czterech na dwóch. Teraz bardzo ładny skan od Stompa. No oczywiście znał pozycję swojego rywala, no ale Stomp i Lul Guzman mają coraz większe problemy od środka. Jeszcze Fenon na plecy i Stomp, ależ pięknie to robi Stomp! Aj, musiał przestać, bo naprawdę ja już bym nie zniósł tych